Witam Was ponownie w ramach Akademii DARCO. Dziś chcę się podzielić z Wami moimi przemyśleniami na temat, który zawsze przy każdym remoncie powinien być stałym punktem planu działania, czyli porozmawiamy na temat kosztu robót i dlaczego to nie jest tania inwestycja. Ile będzie kosztowała renowacja komina wkładem kwasoodpornym?
Z życia wzięte kominowe historie Pana Jana. Ciekawe, trudne i często śmieszne przypadki zawodowego instalatora. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania.
Zakładam, że wiesz, dlaczego musisz to zrobić. Zakładam, że jesteś zdecydowany ratować komin swojego domu, że dojrzałeś do tej decyzji, że nie ma na co czekać do kolejnego sezonu grzewczego. Widzisz przecież wykwity od kondensatu na ścianie komina na strychu, słyszysz, że czasem okruchy kapy kominowej tłuką się po blasze dachu i w wyczystce co rusz są nowe kawałki cegieł z komina. Co prawda kominiarz jakieś trzy lata temu o tym wspominał, ale kolejny wyjazd wakacyjny odsuwał decyzję w czasie. Kasa poszła wtedy na rodzinne wakacje. Komin czekał cierpliwie. Najważniejsze, że jesteś już zdecydowany. Teraz trzeba ogarnąć temat do końca. Jak to zrobić? Według mnie najlepiej zadzwonić do firmy produkującej wkłady kominowe i bezpośrednio od nich złapać kontakt z polecaną przez nich ekipą monterską. Dlaczego to jest dobre według mnie posunięcie? Bo producenci chcą, żeby ich wyroby nie montowali ludzie z łapanki, bez doświadczenia i przeszkolenia. Tak, firmy inwestują w swoich montażystów, szkolą ich, na bieżąco informują o swoich nowych rozwiązaniach. Na takich spotkaniach uczestnicy często dzielą się swoimi pomysłami. Ich doświadczenia w praktyce jest przekazywane innym, a wszystko po to, żeby montaż był przemyślany i wykonany prawidłowo. Jeśli nie uda Ci się umówić z takim wykonawcą, nie należy załamywać rąk. Są jeszcze sklepy, w których sprzedawane są piece. Tam powinni mieć namiary na ludzi, którzy montują wkłady, bo przecież uruchamiają nowe piece. Tutaj należy być trochę ostrożnym. Dlaczego? Nie znoszę poprawiać robót po innych montażystach, ale czasem trzeba. Miałem taki przypadek, kiedy w kościele niedaleko mojej miejscowości późną jesienią zamontowano nowy piec z otwartą komorą spalania, podpięto go świadomie do zwykłego przewodu spalinowego wykonanego z cegły. Cała ściana komina w kościele była mokra. Komin ponad dachem w zimie był solidnie oblodzony. Spaliny w kominie prawie dwudziestotrzymetrowym tak się wychładzały, że efekt był pewny w momencie montażu pieca, jak to, że dwa razy dwa jest cztery, czyli komin mokry, lód na kominie i wszystkie takie inne sprawy. Dlaczego nie włożono wtedy wkładu?
Była późna jesień. Chciano sprzedać przede wszystkim piec. I ekipa polecana przez producenta wkładów jest bezpieczniejszym rozwiązaniem. Dla nich najważniejszy jest efekt ich pracy, czyli wkładka chromoniklowa do komina, a nie upchnięcie pieca klientowi. Żeby uniknąć takich historii, można od ekipy polecanej ze sklepu po pierwszym spotkaniu poprosić o namiary do kogoś, u którego to robili wcześniej, popytać właściciela, jak cała operacja montażu wkładu poszła. Rekomendacja tak uzyskana może być bardzo cenna. A co jeśli faceci od montażu wkładu nie chcą ciebie poinformować, gdzie i u kogo montowali wkład? Panie, tyle tego się robiło, że kto by spamiętał. Hm, wtedy podaruj sobie ten kontakt i szukaj dalej. Jeśli montażysta, według mnie, nie chce się pochwalić swoimi robotami, nie chce, żebyś pogadał z zadowolonym właścicielem domu, to znaczy, że takiego zadowolonego właściciela domu nie ma, że coś nie jest halo. Masz już umówioną ekipę, wiesz, czego potrzebujesz, do jakiego pieca ma być wkład. Czas teraz na konkrety. Ekipa jest na miejscu. Ty przygotowałeś przewód spalinowy do ich przyjazdu wcześniej, czyli na twoje zlecenie kominiarz dokładnie przeczyścił kanał. Poproś go o przemierzenie długości komina od kapy do wyczystki i zapisz to sobie. Jeśli ta wizyta ma rozwiać wszystkie wątpliwości, to sprawdzenie próbnikiem komina da odpowiedź, czy rura o potrzebnej średnicy zmieści się do komina. Doświadczona ekipa taki prosty sprzęt powinna mieć na swoim wyposażeniu. Wiadomo, że system składania rur w szczelny ciąg wymaga połączenia nypel-kielich, więc zawsze szczegółowe wyliczenie materiału musi to uwzględniać. Poproś o wstępny kosztorys i zestawienie potrzebnych elementów. Ręczę Ci, że na koniec po robocie wielkich różnic nie będzie. Gdzie instalatorzy tną koszty, albo inaczej, na czym zyskują najbardziej? W tej mojej dwudziestoletniej praktyce zawodowej najbardziej dziwiłem się, jak często właściciele mylą się w ocenie wysokości swojego domu. Najczęściej jest według nich wyższy niż w realu. Ale to chyba normalne, bo każdy chłop ma najsilniejszy motor, wszystko ma największe auto i tak dalej. Jeśli nie na długości, to na czym instalator może ciąć koszty? Odpowiedź jest prosta. Na jakości materiału. Rura chromoniklowa mająca kontakt z kondensatem powinna być wykonana według mnie z chromoniklu jeden czterdzieści cztery zero cztery. Gwarantuje ten chrom długoletnią, bezproblemową eksploatację wkładu. Ale ten materiał jest najdroższy na rynku i ze smutkiem muszę Wam powiedzieć, że większość już oferowanych wkładów na rynku jest wykonana z chromu jeden czterdzieści trzy zero jeden. Okres gwarancji wytrzyma, ale czy oto, czy, ale czy to, co instalujemy w swoim domu, ma mieć tylko gwarancję pięciu lat?
Więc w tym kosztorysie poproście o podanie koniecznie, z jakiego będzie wykonany materiał wasz wkład. To wszystko, o czym wam mówię, wymaga od was, czyli inwestorów, trochę przygotowania. Nie wszystko należy pozostawić montażyście. Wierzcie mi, że kiedy spotykałem się z klientem, który poświęcił trochę swojego czasu na przygotowanie, na zapoznanie się z montowanym wkładem od strony różnic w materiale, różnic w cenach, ich przyczyn, łatwiej było mu zaakceptować propozycję podaną przeze mnie. Pytano mnie nieraz, dlaczego byłem przez te dwadzieścia lat montażystą jedynie firmy DARCO. To był świadomy mój wybór. Właściwy materiał, staranność wykonania i powtarzalność produkowanych elementów. Nie musiałem się wstydzić, bo wiedziałem, że oferowany przeze mnie wkład, montowana nasada jest po prostu dobra i trwała. Nie ma tanich i dobrych wyrobów. Na koniec historyjka, która właśnie o tym mówi na wesoło. Znajomy policjant prosił, żebym wpadł do jego kolegi, bo ten zaplątał się w jakiejś robocie z rurami do komina, no jest po prostu kiszka. Pojechaliśmy. Na miejscu, na podłodze w garażu leżały porozrzucane elementy prostego wkładu kominowego średnicy sto dwadzieścia pięć na osiemdziesiąt systemu K S P. Tanie, najtańsze na rynku, badziewiasty materiał i podobne wykonanie. Okazało się, że policjant duży z drugim małym policjantem mieli akurat wolne po służbie i postanowili zainstalować sami wkład, który wzięli na zeszyt u znajomego w sklepie instalatorskim, a po skończonej robocie gospodarz miał zapłacić za wszystkie elementy. W czym problem? Zanim wyszli na dach, próbnie złożyli kolano z trzema, słownie trzema rurami i za diabła nie mogli ich teraz rozłączyć. Elementy systemu rura w rurze, które potrzebuje piec kondensacyjny, wymagają staranności. Jedną rurą, mniejszą, wyrzucane są spaliny, drugą większą, a właściwie szczeliną pomiędzy nimi zasysane jest powietrze do pieca do spalania. Ten system wymaga naprawdę staranności w produkcji, bo wszystko oparte na uszczelkach jest trudne do złożenia i rozłożenia też. Panowie policjanci siły mieli chyba za dużo. Efekt: długie koromysło na podłodze w garażu. Kiedy pokazałem im, jakie wyroby mam na pace w sprinterze przygotowane na kolejną robotę, jak fajnie się je składa, nie pozwolili nam odjechać, aż włożyliśmy z naszych elementów wkład do komina. Przewód był idealnie prosty, nie było problemów i podpięliśmy piec. To były elementy na następną robotę, no ale trudno. A pan policjant wpakował do swojej osobówki rury, które nie dawały się rozłożyć i pojechał zdenerwowany oddać je wraz z całą resztą klamotów do sklepu. Właściciel, kiedy mnie spotkał, tłumaczył, że to ma co ludzie kupują, a kupują ludzie tanie, więc panie Janku, wie pan, o co chodzi.
Warto do tego, co planujecie, zrobić u siebie w domu za swoje pieniądze, ciężko zarobione pieniądze, przygotówkę. Trzeba się po prostu zapoznać z tematem. To się zawsze opłaca. Nie ma tanich i zarazem dobrych rozwiązań. Ta zasada także obowiązuje przy wkładach kominowych. Warto o tym pamiętać. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was do wysłuchania następnego podcastu kominowych historii Pana Jana, moich historii. Zapraszam.
Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia!